Un peu d'amour, un brin de miel et je danse, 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 danse. Et dans le bruit, je cours et j'ai peur. Est-ce mon tour revient la douleur? Dans tout Paris, je m'abandonne et je m'envole, vole, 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 vole.
Dans, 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 dans.
Et je m'envole, vole, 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 vole.
Cześć, siema. Tup.
Tup, tup. Wiecie, gdzie jesteśmy?
My też jeszcze nie wiemy.
Ale zaraz się dowiemy.
Teraz razem zobaczymy, gdzie dotarłyśmy.
Uważaj na latarnię.
Ping.
Hello.
Jesteśmy w polskim Miami Beach. Miami Beach.
Zaraz zobaczycie piękne miejsca. Prawie jak Miami.
Beach.
Słońca. Nie jak w Miami. Izuniu, co jesz?
Czarny kokos jem.
Masz całe usta czarne. Jesz czarnego loda.
Czarny kokos mam.
Lody to ulubiona tematyka we vlogach. Ale można sobie, wiecie, tak jak ta pasta czarna jest wybielająca zęby, to można sobie kupić loda.
Zatrzeć.
<laughs>
Ja wzięłam, bo mi pasuje do okularów, do kurtki, a ja lubię, jak wszystko do siebie pasuje po prostu.
Mhm.
Odlecą czaple, motyle.
Gdy z moich snów na zawsze już odlecą czaple i motyle.
Czapla to nie była. Motyl też nie.
Mewa, no wiem, że nie była czapla, ty robisz ze mnie głupkę.
Chcecie zobaczyć siostrę Molo w Sopocie? Czyli Molendę?
Jezu. Ciężki humor.
Hello.
Morza szum, ptaków śpiew, złota plaża pośród drzew. Wszystko to w letnie dni przypomina ciebie mi, przypomina ciebie mi.
Serwus Madonny!
Jesteśmy nad naszym cudownym polskim morzem.
Przyjechałyśmy tu jak zwykle na kilka godzin. Chciałam powiedzieć, że pierwszy raz w ogóle w życiu tu dotarłyśmy, a jesteśmy w Orłowie, na Orłowie lub w Orłowie, wytnie się to, co jest dobre.
Mhm.
Zaraz będziemy szły na molo, a potem na klif, bo tu jest po prostu tak pięknie, że aż zapiera dech w piersiach.
Widzicie? Tutaj koleżanka ma domek na Bali.
Bungalow.
Zobaczcie. Jakbyście chcieli wynająć, to jest jeszcze ich trochę. Ewentualnie pale na Azję Tuhajbejowicza są przygotowane. Idź, pobiegnij plażą do ujęcia w taki sposób, żeby można było zwolnić. Machnij włosem w lewo i w prawo. O, dokładnie tak. Niech ci powiewa ten włos na wietrze. Pięknie. Tylko sobie zębów nie wybij.
Jestem, stoję.
Proszę Państwa, niespotykana sytuacja nad polskim morzem. Nie ma parawanów. Leżaki są nieużywane. Oznacza to tylko jedno. Idzie jesień.
Aaa!
Uwaga, ptaki Hitchcocka nadchodzą. Słuchajcie, tu jest trochę jak na tonącym Titanicu. Woda wdziera się wszystkimi filarami.
Ja się jaram.
Ja też. Jest pięknie.
Ty druha we mnie masz, ty druha we mnie masz. Kiedy szukasz, gdzie twój kąt, a przytulny dom jest wiele mil stąd. Nie zapomnij, bo popełnisz błąd, że ty druha we mnie masz.
Pięknie tu jak za gramanicą. Ciekawostka dla turystów. Możecie tu przyjechać i zwiedzić domek Żeromskiego. Nie, nie Żebrowskiego, tylko Żeromskiego.
Jest niesamowicie.
Czy wy to widzieliście?
To jest tak pięknie.
To jest jakieś po prostu niemożliwe, nie wierzę na to jest po prostu sztos.
Tutaj też znajduje się tawerna orłowska, nazwana tak na cześć pewnej wybitnej polskiej piosenkarki Aldony Orłowskiej. YouTube posiadają jej nagrania, możecie sobie zajrzeć.
Jeśli będzie taka możliwość, próbkę talentu pani Aldony zamieścimy wam w tej chwili.
Na piasku ślady, a w oczach łzy. Nie będziemy nigdy razem, razem, ja i ty.
Jesteśmy z powrotem. Jak się podobało?
Oczywiście, moi drodzy, to był delikatny żart. Jak się patrzy na te widoki, to
Trochę bardziej można się poczuć, że jest się wolnym człowiekiem.
tak, tak. To jest tak pięknie, że wcale się nie dziwię, że w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku sam Żeromski do swojego przyjaciela Bernarda Chrzanowskiego pisał podobno w liście, że marzy jak o raju, o takim domku lub willi nad morzem. No i po jakimś czasie znalazł się tutaj w tym miejscu i to jest naprawdę najpiękniejsze miejsce na ziemi. W tym momencie chyba jest mi tutaj lepiej i piękniej niż gdziekolwiek za granicą. Naprawdę, jeżeli nigdy tu nie byliście i jesteście z tych okolic. <laughs> Żartuję.
Naprawdę ja na razie w swoim życiu nie widziałam piękniejszego miejsca nad polskim morzem, mimo że jesteśmy nad zatoką.
Mhm. Żeromski tutaj napisał powieść Sambor i Mestwin, a jednocześnie spacerując podobno po tych pięknych i urokliwych tutaj miejscach, myślał już o napisaniu Wiatru od morza. Jeżeli lubicie Żeromskiego, to koniecznie tu przyjedźcie.
Ja kocham Żeromskiego, ja naprawdę nie rozumiem, jak można nie kochać Żeromskiego. Ale na przykład yy, nad Niemnem było Orzeszkowej czy Konopnickiej?
Orzeszkowej.
Jezu, ja tego nie mogłam. Dla mnie ten język był zbyt toporny, po prostu perżnięte kawałkiem konara, który płynął. No to było dla mnie, no nie ani w filmie, ani w książce.
Ale ja z, znam sporo osób, które właśnie nie mogły przez to przebrnąć.
Słyszysz ten szum?
Słyszę.
Słyszycie ten szum? Ja bym tu mogła mieć nawet taki bungalów trzy na trzy.
Albo namiot. Nawet jak jest sztorm, to nic was nie dosięgnie, bo uwierzcie mi, że to jest tak wysoko. Zobaczcie, niepotrzebny nam żaden spray z, z solą morską, Toni and Guy.
Żaden Toni and Guy.
Tutaj powieje wiatrem i zobaczcie, powieje wiatrem i mamy na głowie takie fale, takie fale, że normalne, no.
Coś mi wpadło w oko.
Dobra, chodźmy usiąść.
Tra- tu można kręcić teledyski wszystkie, te polskie.
Nie, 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 nie obchodzi mnie.
Zamiast wiatraka. Nie, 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 nie obchodzi mnie.
Jak na imię ma.
Jak na imię ma.
Aha.
Ua.
Aż chciałoby się tam skoczyć. Przysięgam, jak tak stoję. Ja wam pokażę teraz, jak ja to widzę moimi oczami. Jesteście teraz moimi oczami. A ja stoję tu. Kamera nie ma takiej szerokości widzenia jak oczy. Ale aż chce się po prostu skoczyć i lecieć, i frunąć, i być wolnym jak ptak. Kiedy ostatni raz ktoś spadł? No nie?
Jak będziesz tak blisko podchodziła, to będziesz to ty. Podchodząc tutaj do tego klifu, zdaję sobie sprawę, że moja waga nie jest w stanie go wytrzymać. Więc stoję kilometr dalej. Szwajcaria. Tu się oddycha. Tak mawiał Gustaw Kramer. Ale wiecie co? To była Polska.
A, Alpy. Tu się oddycha.
Nie. Nie. Razem pięć tysięcy dolarów. A gdzie Szwajcaria? Wycieczka do Zegrza za trzydzieści pięć tysięcy złotych.
Zobaczcie, jaki żuczek podróżniczek śliczny.
To jak ja.
Maszeruje jak Izunia. W swoich świecących ciuchach. On ma świecącą skorupkę.
Może go przeniesiemy gdzieś na bok? Co?
Tak, przenieś go, bo go tu zaraz ktoś zdepcze.
Chodź, chodź, żuczku. No, no chodź.
Akcja ratowanie żuczka
W dół czy w górę?
w dół.
Papa. Odmachał mi czułką. Papa.
Chciałam powiedzieć, że Iza ryzykowała życie, wchodząc na kawałek klifu, żeby odstawić tam żuczka, żeby go ktoś po prostu nie zmiażdżył. No czy to jest mądre?
Aż tak, aż tak nie ryzykowałam.
Iza.
Ja osobiście nie czuję się bohaterką. Ja zrobiłam po prostu to.
To nie, ja nie mówię o bohaterstwie.
Ja to po prostu...
Ja tu nie mówię o bohaterstwie.
Ja po prostu... Ja zrobiłam to, co do mnie należało i co każdy z was zrobiłby na moim miejscu. I jest mi po prostu miło, że mogłam zrobić dla Żuczka taki dobry uczynek.
Żuczek.
Spójrzcie. Pokazywałam wam z dołu, że tu jest jakiś opuszczony ośrodek. I to jest właśnie on. Ale widać, że tu jakieś mordy się już wkradały i pisały różne rzeczy. Ciekawe, jak wyglądał w latach świetności.
A tutaj jest wspomniany wcześniej domek Żeromskiego. I zobaczcie. Od razu miał widok, bo nie było pewnie tego brzydactwa. Wyjdę na alkoholiczkę w tych vlogach.
Mamy takie bronksiki. Julia zawsze udaje przed wami, że pije herbatę, ale wiecie co? Ona nie pije herbaty. Dobre. Odpowiednio goryczkowe, prawda?
Mega gorzkie.
Pyszne. Dlatego mamy babki z soczkiem.
I okrągłe jak ja.
<laughs> Czy widzicie, ale tam na dole są mewy, które właśnie mają swoje wojskowe zgromadzenie. Czekają, aż przyleci ich mewi kapitan. Sorry, jeśli to nie są mewy, dla mnie każdy ptak nad morzem to jest mewa. Włączyłam kamerę. Nie, to zawsze jak kieruję na tę stronę, myślę o ptaki, jakie lecą, jak się zbliżają, to kupa. Właśnie centralnie nagrywam gówno.
Będziemy jechać do Sopotu.
Z dwie godziny ponad tu byłyśmy.
Tak.
Sprawa wygląda tak. Paliśmy gumę, w sensie wróciliśmy do auta i po prostu kapeć, nie?
No i tutaj męska dłoń się siłuje, a my idziemy do sklepu spożywczego.
Żeby też się posiłować z jakimś tyskim.
Żeby... Przestań. Izunia poszła wesprzeć męską dłoń swą damską dłonią w zakładaniu opony, a ja niosę posiłki. Uwaga, baza. Niosę posiłki.
Nutella, truskawki i goferek. Czyli cukier, gluten, orzechy i wszystko, co niezdrowe w jednym. Proszę bardzo. Tak to jest.
Sytuacja wygląda w ten sposób, że siedzimy sobie w barze Przystań, w sensie ja zajęłam miejsce, a reszta zamawia jedzenie. Wystałyśmy się w kolejce przez pół godziny. To też jest knajpa po rewolucji Magdy Gessler. Zobaczymy. Czekam na dorsza z plackami ziemniaczanymi i kapustą. Baby płacze. Udało się naładować baterię u pana barmana, który chciał numer telefonu, ale potem zażartował, że w sumie to mogę mu dać, jak wyjadę. Hehe. Nie jesteśmy zadowolone.
Znaczy, nie było nic jakieś tragiczne czy coś takiego, ale <laughs> zupa była, zupa była rybna taka.
Ja tu nie wrócę. Mnie tu siłą nie przyciągną.
Ja lepszą robię w domu. Znaczy nie była niedobra, ale jadłam lepsze.
Cienka dosyć. Taka dosyć fla- flakowa w smaku.
Ale najgorsze było to, że wiecie, tam dodatki, cholera z tymi dodatkami, ale żeby ryba świeżutka niby tutaj taka, wiecie, nie smakowała.
Ona była tak jakby z przyprawą do ryb. Po co rybie przyprawa do ryb, skoro to nie kurczak?
Tak. Była czymś posypana i cały czas było czuć tę posypkę na tej rybie. Ja w ogóle nie czułam ryby, ani jakby czasami, wiecie, jecie, jaka świeżutka, mm, pyszna, rozpływa się w ustach, a wszyscy zgodnie mówimy, okej, ale żeby stać tyle czasu, ile się stało w tej kolejce do tej smażalni.
Serio, pół godziny staliśmy w samej kolejce. Jest mi przykro. Mi to się zawsze chce płakać w takich sytuacjach. Wystoję się, wystoję, wypłacę się, wypłacę jak mrozu i potem ta ryba jest po prostu nie. Ta ryba walczy. Ja walczę, żeby mi smakowała i wiecie, to jest właśnie taki schemat. Pierwsze pięć minut, no dobra ta ryba.
Tak, pierwsze pięć minut wszyscy, dobra, świeża, ale tak, taka cisza nagle następuje.
Świeża ta ryba. Taka całkiem... I ktoś pierwszy mówi,
Słuchajcie, a czy nie jedliśmy kiedyś lepszej?
na przykład yy, nad tym, nad Zegrzem jest zajebista knajpa taka
Od Tak, tam jest dobra ryba całkiem. Też taka zwykła smażalnia.
naprzeciwko, naprzeciwko osiedla Widmo, które mnie zawsze przeraża. No i super, zajebiście.
No, po prostu następnym razem nasza wizyta zakończy się w naszej ulubionej śliwce w kompot.
Ukochanej śliwce w kompot.
Moi drodzy, kolega tutaj najlepiej podsumował ten obiad, że z tego całego obiadu to, no, jak to on powiedział, jak ty powiedziałeś, cóż by tu powiedzieć, cytryna była świeża. <laughs> No ale żeby nie było, ryba też była świeża, ale ona była aż tak świeża, tak świeża, że jeszcze nie wiedziała, że jest rybą. Będzie plażowanie.
Tak, ja nawet się przebrałam na tę okazję już wcześniej, ale właśnie po to. I wzięłam też bluzę z palmą i z księżycem, żeby tak było bardziej palmowo. Mam też kocyk, e, mam buty do tego pasujące w panterkę. Ja
Tak, masz dopasowane buty do, do kocysia. Teraz czekamy na świeżą, na świeżą dostawę szampana.
tak kocham Sopot.
Wiecie, takiego prawdziwego.
Tak kocham Sopot.
Sowiecko je i gristo je.
Ja...
Rocznik wczoraj.
Jaki ładny kolor ma ta wędlina. Piękny, nie? Tak carpacciowy. Mhm. O, dziękuję ci bardzo. Właśnie dostałam kieliszek. Ja ostatnio właśnie tak wymyśliłam z marką Igristoje we współpracy, bo współpracujemy, ja w ogóle nie kryję tych współprac. W ramach współpracy YouTube'owej mojej z marką Moskowa ja szampańsko, ja Igristoje śmierdzo je następny dzień. Wymyśliliśmy taki duży właśnie kielich. E, taki, że jak nie macie pieniędzy na wódkę, kupujecie sobie, odkręcacie. Tylko to jest taki prototyp jeszcze szklany. I po prostu sobie pijecie. I nikt nie powie, ty, ty chamie pijesz z butelki, bo ty pijesz z kieliszka, odkręcasz i pijesz. No a teraz ciekawe, komu wybije oko ten korek, skoro tak go traktowaliśmy.
<laughs> No, otwieraj.
Nie, bo ja na ulicy nie spożywam alkoholu, bo jest to nielegalne, a ja jestem legalna.
Blondynka.
Jeszcze do niedawna w tych budach było życie. Dniem trzydziestego pierwszego sierpnia tego życia nie ma. Pozostały już tylko banery reklamowe na kolejny rok, zrolowane gofry, świeże zapiekanki. To jest od razu drugie danie z deserem.
Dlaczego nikt nie napisze nieświeże zapiekanki?
Właśnie tak samo za każdym razem ktoś przerywa milczenie. Gdyby ktoś przerwał mówienie, to by było coś zaskakującego.
Mówienie. To by było.
Julia wymyśliła genialny pomysł na koszulkę. I myślę, że są pewne firmy, które powinny zainteresować się i w ramach współpracy jakiś się do nas odezwać. I na tej koszulce miało być napisane Think Bałtyk. Mózg, nie? Przy wyborze szampana i wina zawsze kieruję się tym, żeby na etykiecie znaleźć informację, że zawiera siarczyny.
To je.
Wtedy jestem pewna, że płacę za gówno i nie spodziewam się niczego więcej.
Ach, kurde, co on taki słodki?
Bo to nie prosecco wytrawne, pajacyko.
<laughs> A tu nie można sobie stopnia wytrawności wybrać?
Widziałaś ją? Musi być słodkie, bo lepiej klepie. To ma, słuchaj, kochana, dziesięć procent. A dziesięć procent na dwoje to po pięć procent ma.
Kręciłyśmy sobie tutaj morze, ale stwierdziłyśmy, że na całej tej plaży w dzisiejszym dniu, w dzisiejszej pogodzie najpiękniejsze jesteśmy my. My. Wiecie co? Tutaj jest taki pan z dzieckiem. I najpierw dziecko było w kurtce, spodenkach, bucikach. Potem było bez bucików. Potem w kurtce i spodenkach prawie z-, całe mokre, bo cały czas tatuś biega z tym dzieckiem.
Nie, były spodenki, sukienka i kurtka.
Tak. Potem nie było już kurtki, tylko była sukienka i spodenki. Teraz przebiega, już jest sama pieluszka, jeszcze dwa przebiegi i będzie taki szkielecik biegał.
Co robić, co robić, co robić, co robić? Co zrobię? Co zrobię, co zrobię? Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Może pójdę tam, może tam, może tam, może tam, może tam. Idź stąd, taku, idź, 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 bo cię pogonię. Idź, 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 idź. To jest mój kawałek wybrzeża. Ja z Wałęsą o niego walczyłam. Kurwa, zawsze mnie coś zaswędzi, jak tak mówię. Co zrobić? Co zrobię? Co zrobić? Może się przejdę? Co się będę przechadzał jak ten głupi idiota bez celu? Może się przefrunę? Ludzie, ludzie, wszędzie ludzie. Przejdę się. Ja jestem panem tych włości. My kostki moczone w osolonej wodzie. Dziobie, po dziobie dzieciaka. Po dziobie dzieciaka. Po brodzę sobie. Po brodze sobie będę sobie brodził. Brodzę. Brodzę. Zimno w dupę, zimno w dupę. Zimno i w wodę, i w wodę. O, ciepło w dupę.
E, chłopaki, patrzcie, jacy ci ludzie dziwni. Tutaj my na ciepełku siedzimy, a nie chodzą po tym piasku.
Widzieliście ile ptasiorów? Teraz jest pięknie.
Po raz kolejny pada nam bateria, więc pewnie się z wami pożegnamy. Kolega dzisiaj zdradził, że mm, będzie zorza polarna widoczna nad Polską. No marnie to widzę przy tej pogodzie.
Ja widzę taką zorzę, ale bardziej wygląda tak jak chmura po prostu.
<laughs> Tak, ty widzisz zorzę.
No wiesz, po takiej ilości szampana to ja mogę widzieć, co ja chcę.
Po tej ilości szampana to ty tęczę nawet zobaczysz. Może jeszcze do was wrócimy, a jak nie wrócimy, to się pożegnamy, bo tu koleżanka jedna taka.
Tak, ona zawsze mówi, no nie było zakończenia.
Nie było pożegnania, nie było zakończenia, nie?
Więc yy, bardzo was...
My możemy się tam nawstawiać muzyki, coś tam. Nie, nie było zakończenia, nic.
Nie, nie, nawet puenta to nie zakończy.
Nie.
Nie, nie.
Nie.
Trzymajcie się ciepło i zaraz z nas będzie zjazd na lecące ptaki.
Hmm.
Pa!